Pogoda w Polsce nie rozpieszcza. W ostatnich dniach mamy do czynienia z wyraźnym ochłodzeniem. Czy w najbliższej przyszłości jest szansa na poprawę? Anna Soporek, dobry wieczór. Czas na aktualne informacje pogodowe. Jutro nadal duże zachmurzenie. Na południu i wschodzie Mazowsza może jeszcze popadać. Najlepsza pogoda będzie na północy, a na naszych termometrach w najcieplejszym momencie dnia od 11 do maksymalnie 13 stopni. Wiatr z kierunku północno-wschodniego umiarkowany. I czas na kolejne 3 dni. W czwartek poprawa pogody bez opadów i zza chmur wyjrzy wreszcie słońce. Na naszych termometrach maksymalnie 12 stopni. W piątek będzie już więcej chmur i na północy możliwy słaby deszcz. Noc chłodna, a w ciągu dnia od 9 do 12 stopni. W sobotę przez większą część dnia pogodnie, dopiero w drugiej połowie dnia powinny dotrzeć opady deszczu, a na termometrach maksymalnie 13 stopni. Kolejne dni cieplejsze, ale deszczowe i wietrzne. Do zobaczenia jeszcze dziś przed 22.